Witold Janczak, Centrum Rekuperacji kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy, a właściwie pokażemy Państwu, jak łatwo i czysto można przeprowadzić cały zabieg czyszczenia kanałów rekuperacji. Często klienci pytają nas o to właśnie, jak wpłynie to na już wykończony budynek, czyli zabrudzimy ścian i sufitów. Więc za chwileczkę pokażemy Państwu bardzo krótko, jak to działa w praktyce. Cała operacja naprawdę jest bezpyłowa i nie ma po nas właściwie śladu, jak wyjdziemy. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji. Najpierw kamerą endoskopową, kanałową sprawdzamy czystość kanałów, czy jest potrzeba, żeby czyścić instalację, czy możemy ten temat odłożyć na później. Mamy teraz samo czyszczenie kanału za pomocą odpowiedniej szczotki i odkurzacz jednocześnie przemysłowy wyciąga nam urobek zanieczyszczenia bezpośrednio z anemostatu. Więc tak naprawdę u klienta nie zostaje ślad po naszym czyszczeniu.